rano w albańskim raju, choć niektórym kończy już się tutaj film. W kącie stoi baba z harmonią i dwie rumunki, co się nawzajem kroją Co tu robi kurwa piz Albania? Pewnie Popek, wygrał ją w karty. To pierwsza dama naszego gangu. Wjechała w bikini i zbiera opłaty. Po krótkim wstępie i jej występie, wzrokiem szukam czegoś, żeby zatkać nos. Bałkański towar tak mocno, że na całym ciele nam się jeży włos. Popijam napój mocniejszy od czaju pochodzący z dalekiego kraju, a recept, jego znają tylko hodowcy najstarszych wielbogów w Dubaju. Jakaś wariatka, pseudo cwaniara chciałaby wpuścić do kieszeni Węża. Niestety jestem w albańskim raju i odprawiam ją z kwitkiem do męża Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a Shisha leci tutaj z ust do ust Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiada w lożach Więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo cię wyniosą na butach i nożach Finisz, bo za chwilę filmu koniec, końcowe napisy bombili bye bye A na refren wjeżdża tutaj król, lecimy na grubo, popuść graj Albani, Ζερεμele, chociaż też to szala Şτασ, rokwyszny śniś, o ślicznej, ćtyś, kugrymasa. Ζερεμele, chociaż też to szala Şτασ, rokwyszny chociaż też to szala Şτασ, rokwyszny śniś, o ślicznej, ćtyś, Ganka, z norbańskich dolarów, odnawia napięcie i idę dalej. Baba z wąsem daje mi kitarę, więc na murku, zaczynam grać, i lecimy więcej to jakoś tak. w meskę Chin, keszkę w meszkę, Chin. Ryski, szyski, szyski to król Albanii. Ziemere, choć też to staraż nas, jak myślisz o